Siemano, z tej strony DIIM2 i dziś zapraszam was na nie podsumowanie, tylko na razie drop na małym levelu, na 42 levelu. Wybrałem dwie mapy, Bo i pustynię. Powiem tak, na Bo za cholerę nawet mi dynie nie chciały lecieć. Mimo iż mam rękawice, tam dynia, myślicie, że chcę polecieć? Nie po co. Dynie zaczęły mi pod koniec dopiero lecieć dzisiaj. Jak już, no bo wczoraj wybiłem ponad 20 metinów, dzisiaj resztę. Chyba jest 32 coś tutaj metinów łącznie wybitych, więc naprawdę możecie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało z mojej perspektywy. Szkoda, że nie został dodany dyniowy metin, to by było dosyć ciekawe, bo by było z każdego metina coś do dropnięcia, tak? Nawet ta rózga, chociaż tam te bony dodania i zmianki mogłyby wcale nie lecieć i też by było fajnie, same perełki by wystarczyły. Bo na razie widzicie, myślałem, że kurczę, może tak coś mi wreszcie dropnie. Biłem, biłem i pff, nic. Najfajniejsza sprawa, że rano no, można było naprawdę sporo wybić. Kiedyś było takie sformułowanie na pustyni, jak jeździłem, że jak na obsydianie jeszcze, jak był syf zostawiony przy pometku, to znaczy, że to byłem albo ja, albo jeszcze taki jeden znajomy, on już w ogóle też nie gra chyba. No i to chyba się zazwyczaj sprawdza, bo ja podnoszę tylko Q. Magia. Ale coś mi się wydaje, że odłamki energii w ogóle nie dropią. Też. No powinny mi tutaj przynajmniej na tym 4.2 dropić, ale nic nie chciało lecieć, zauważyłem też. Nie widzicie. Ani dyniek, ani rózg. Przynajmniej aurę silne, duszki mroczne, sferki i tak dalej. No, co mnie się przyda. Aurę mogę sprzedać, tam już chyba nawet ją wystawię dzisiaj jeszcze. No powiem wam, że ja na razie troszeczkę jestem rozczarowany, bo myślałem, że może z 5 wydropię tych rózg. Zawsze najlepiej mi leciało z 40. Co się okazało w tym roku? Nie no, chyba 2 lata temu bodajże miałem z każdego metka 40 rózgę na 42 levelu. Teraz no, zbiłem tych metków no, kilka i nadal nic. A jaki był drop 2 lata temu, możecie zobaczyć w filmiku, który jest w link w opisie i prawdopodobnie adnotacja przez cały filmik, więc też możecie tam kliknąć i zostawić łapkę w górę. Zapraszam serdecznie. No a tak to powiem wam, że ten event, może on jest fajny, ale jak na forum zapytałem i jak tam idzie wam drop, to tak usłyszałem, no niektórzy dobijają do setki, niektórzy dobijają do tam 20, 30, 40, 50.
Gdzie wy to odrobicie? Obstawiam, że w piekle, bo tam lecą naprawdę spoko. Następny film będzie z piekła, też to sprawdzę, zbiję około 30 metrów, jak mi się uda. I zostawię je potem, otworzę te wszystkie rózgi, więc wiecie, będzie wszystko light. No i oczywiście sprawdzę też na mapach 90+, jak to wygląda. Nie obiecuję, że tam zbiję dużo metinów, bo te metiny są czasochłonne. Zbiję na przykład po 5 z każdego i po 5 z 5, bo tych zielonych nie lubię bić, bo to jest gówniany metin i tyle mogę na ten temat powiedzieć. No to widzicie, no jak na razie rezultat jest 0-0 i to jest trochę przerażające. Szczególnie, że w filmiku no myślałem, że chociaż kilka wydropię będzie wow, szał, patrzcie, jak ja mam farta. Pierwszy raz mam farta na PL-u, że coś mi dropi albo coś się da ulepszyć. Z ulepszania nie będę zdradzał rezultatu, ale zostało mi jeszcze około 20 bodzi, żebym miał jeszcze, to będzie już kolejny filmik i myślę, że będzie dosyć ciekawie. No. I to będzie ten specjal na 17K, ale to myślę, że już będzie w tym tygodniu. Zgubiłem w ogóle środę. Nie wiem jakim cudem. Nie, dzisiaj się teraz dopiero zorientowałem około 16 dzisiaj, także kurczę, czwartek dzisiaj jest. No, to magia po prostu ze mną jest taka czasem, że ja sam nie mogę się ze sobą rozkminić. Mam nadzieję, że filmik z Poznania Wam się dosyć podobał. Ale będzie jeszcze jeden na pewno z relacji z PGA, albo i dwa, bo tego relacji z PGA mam chyba ponad 40 parę minut filmu z samego piątku, więc trochę mi to, wiecie, soboty mam mało, niedzielę też mam, coś tam mam, bardzo dużo zdjęć mam, te zdjęcia chyba wszystkie będę musiał jakoś, wiecie, podzielić na cosplay i tak dalej, ale no, będzie dosyć zabawnie. Co do samego eventu Halloween, szkoda, że on się nie rozwija, bo już trzeci raz jest ten sam. Mam nadzieję, że event świąteczny będzie o wiele fajniejszy. Co do Wilkołaka, Wilkołak będzie prawdopodobnie pod koniec listopada. Takie są ploty, ale czy taka jest prawda? Nie jestem w stanie wam tego powiedzieć. Jeśli tak będzie, to na pewno zobaczycie serię z Wilkołaka. Dwie serie nawet z Wilkołaka u mnie na kanale. Jakie zobaczycie? A tymczasem, żeby przedłużyć troszeczkę filmik, tak trochę bicie Metina. Ale powiem wam tak, z tych Metinów jest fajna sprawa. Jeśli macie misję na 30 poziom, nie kończcie jej. Jeśli macie 42, to mi tutaj zakończenie misji, która daje tam chyba 10 speedach, kompletnie nie robisz większej różnicy. I powiem wam, że ja tutaj zarabiam bardzo dużo na kamykach, które dropią po biologu. Taki kamyk teraz kosztuje około 10 kk, czyli dwie aury. No hello, hello, no. Sami chyba rozumiecie, jak to działa, prawda? Ja ostatnio miałem tutaj coś koło 200 kk, wydałem wszystkie na skrzynki, żeby mieć pedeki 3H. <laughs> Myślicie, że coś wydropiłem? Mhm. Tak, wydropiłem takiego wała. Niestety nic nie wydropiłem i nie idę na razie expić. Myślałem, że może wydropię ze 3, to chociaż wiecie 9 godzin, to może wbiłbym z 75%.
No potrzebne mi są 4 przynajmniej pedeki te 3 godzinne, żeby je zacząć expić do setnego. No i będzie dosyć ciekawie. Co to było? Okej, kończę już praktycznie. Zostały jeszcze 3 metiny. No i tyle mogę powiedzieć, że na koniec trochę dyniek nadrobiłem. Z 5, może 6, do 10 max. Więcej nie. No i co? No i lipa totalna w tym roku na małym levelu. Piszcie, jak wam idzie. Mam nadzieję, że trochę lepiej niż mnie. Mam nadzieję, że o wiele lepiej, przynajmniej o 100%. Chociaż od 0 100% to jest 0? Nie no, chociaż żebyście jedną wydropili z tych 30 paru metrów, ale tutaj niestety sami widzicie, jaki jest rezultat. 0 rózg. Przynajmniej Q trochę fajnie poleciało. Dobra, to by było na tyle. Jeśli się podobał i chcecie więcej materiału z Spela i nie tylko, zapraszam do polubienia, subskrybowania i komentowania. Trzymajcie się ciepło, pa, pa, do zobaczenia, DIIM2.